Sie, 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 siema, nie? Patrzcie, jak się klepią. <laughs> Witajcie, witajcie na Hardshocie. Słuchajcie, nadszedł dzień. Nadszedł ten dzień. Dzień jest, jak widać, jest piękne, okrągłe słońce, słoneczko. <laughs> Się strzelają. <laughs> Słuchajcie, patrzcie, jakie mam giwery. Ja tu pokażę na, na, na D J Jaro. Wow. <laughs> Jeszcze shotguna wam pokażę. <laughs> O, to jest shotgun. <laughs> Dobra, słuchajcie, e, przeładowało. Przeładuję sobie. Mm, e, słuchajcie, nadszedł ten dzień. Tu jeszcze mamy e, e, giwerkę pistolecika. <laughs> Nadszedł ten, jak się klepią, że zakładamy gildię. Ja tam zrobię z nimi porządek, nie? Tak postrzelać do nich? <laughs> Nie, bo się wszyscy na mnie rzucą, to będzie masakra. Dobra, słuchajcie, nadszedł dzień. Zakładamy na hard, y, na hardshocie, zakładamy... <laughs> Z kosami się leją, tylko te kosy tak nie za dużo dają. Słuchajcie, co jest fajne tutaj, każdy, prawie każdy item jest potrzebny. O lol, nagle się noc zrobiła. Każdy prawie item jest potrzebny. Żelaza tu mnóstwo trzeba na naboje, e, e, tak samo bloki, żeby, żeby zrobić, żeby zrobić po prostu sobie giwerki. Em, żelazo, redstone, to wszystko, co wcześniej było niepotrzebne, żeśmy wyrzucali, to, to tutaj naprawdę wszystko trzeba zbierać. Wszystko trzeba zbierać. Patrzcie się, mam itemy na gildię. Dobra, ja już się tam, e, wiecie co, odmutowywowywowuję się.
Idź!
Siema.
O nie.
Siema!
Cześć.
Wy te, nie ustoicie chwili, nie? <laughs> Nie dadzą, nie dadzą rady, no. <laughs> Nie dadzą rady, ale największym prowoderem jest o tutaj ta osoba, ta właśnie ta. Ta, ta, ta. A skąd wiedziałeś, że na ciebie?
Nie ta. No.
<laughs>
No!
Porządek! O, nie przeładowało. Wszystkich powystrzelam. <laughs>
Dobra, stańmy, chłopaki, w rzędzie.
Moje miejsce.
Jak na dół, jak na W F-ie.
A to jest moje.
Dobra, bo ją zabiję zaraz.
Jak na W F-ie, panowie.
<laughs> Boom,
Padaj.
Luna.
headshot. Dobra, słuchajcie, zakładamy.
O nie!
Załóż. Aha, załóż. Załóż B Z G M bez game moda.
Ja mam trzy serca. Aha, bo ja nie mam spodni.
Bez game moda.
Nie wziąłem diaksów. Padaj.
Uwaga! Uda się. <laughs> Uda się.
Nie. Nie.
A, zbyt blisko borderu. Okej.
No to fajnie
Kurde.
Mówiłam?
miejscówkę wtedy. Ale mówiłem wtedy IROLL, bo to było z...
My szukamy, szukamy, chodź przyjacielu.
O kurde, zbyt blisko borderu.
Dobra, ta, tamtą stronę na F, na F, na F zero trzeba biec, bo...
Eee,
Są ten, sektor jak na skafie?
e, tak.
Tak zrobione, no to na F dwa biegnijmy, żeby odejść.
E, dobra, to słuchajcie, krótkie cięcie, my odchodzimy stąd, a my tam mamy krowy, wszystko i tak, nic, przeniesiemy to, co najważniejsze. Dobra, idziemy szukać, zaraz wracamy.
To weź...
Dobra, słuchajcie, jesteśmy na innych troszkę kortach, gdzie się znowu leją.
No tu mo...
Jak zabiję któregoś, to będzie święty spokój, nie?
Ładuj go! Ładuj!
<laughs>
<laughs> Zaczęli się chować.
O lol, amunicja mi się skończyła. No, no dobra.
To teraz IROLL wjeżdżamy.
<laughs> Ej, ale mam jeszcze inne bronie. <laughs> Dobra, tutaj w tej dziurze, nie?
Mamy je. No.
Dobra, uwaga. Uwaga. I... Pu! Jest! Poszło! Dobrze napisałem? B Z G M, bez game moda. LOL, poszło.
Czerwony, bij go!
Jupi!
No to bijemy, nie klepa. Uj, co teraz i co? Dojeżdżamy go.
Czerwony, IROLL czerwony.
Czerwony jak burak.
<laughs>
Shotgun, ty! Z shotgunem mnie nawala. Jest biały. O, czarnego bije.
No to IROLL byś mógł mnie zaprosić.
Ła.
To odpycha, ty.
Poczekaj Luna, bo chciałem, żeby antylogout mi zniknął.
Niu!
No, no to fuck.
Hmm. Sio,
Armin?
No to IROLL możesz mnie zaprosić.
sio, sio.
Z mojej dziurki wychodzi.
O nie.
<laughs>
Moja.
No.
Moja.
Dobra, zapraszamy po kolei.
Moja.
Zaproś.
Jeszcze ja, Daro. D J Daro dwanaście.
Od góry, od kanału.
Zaproś.
Podpis.
E,
Ormin kropka p l.
Master Nuno.
D J Daro dwanaście. O, pierwszy.
zaproś. <laughs>
O, diaksy opłata, dawaj ktoś.
Zaproś. Kto tam jeszcze został?
Nie mam dia...
Ormin.
Aha, Ormin.
Jednego diaksa mi brakuje. O.
Proszę.
Antylogauta mam.
Ja.
Uuu.
Luna, daj te diaksy, dawaj.
Moje.
Jednego diaksa mi rzuć.
Moje.
O fuck.
Cztery diamenty.
Już myślałem, że spadnę.
Daj mi tego diaksa. Rzuciłem.
O nie, Hormin jest na zielono.
Czekajcie, postawimy tutaj od razu <laughs>
No dawaj to, Ormin.
A dajcie mi diaksy.
Derchesta.
Dobra, sam już będzie. No fuck.
Żelazo jest dużo potrzebne, bo żelazo to
Luna.
Co?
naboje.
Bo będzie fok, diaksy. Dwa.
A dwa.
Jeszcze jeden.
Pyk. Raz.
O, rzuciła mi.
Niu, niu, nie kradnij.
Daj, rzuć mi te Ormin diamenty.
Dwa. A, to tak trzeba tu.
Pięć diamentów, dawaj, więcej, bo oni doszli. Jeszcze
Hmm?
Eee, I trzy.
trzy musisz mi rzucić.
Nie to, to.
Gzy, gzy.
Dobra, to sobie... To sobie... Ee, nie, te, te są tutaj, o. Dobra.
Wszyscy doszli? Doszli.
Free kill.
No, zawsze się murzyna dojeżdża pierwszego Ormin.
<laughs>
<laughs>
No nie.
Chodź tu. Gdzie on jest?
<laughs>
Gdzie on się schował?
Bata na niego, ja go tresuję.
Słuchaj, gdzieś tu na shifcie chyba stoi.
Nie, Zoro leży.
Ormin, chodź tu!
Zoro.
Nie ma, logam.
<laughs> Dobra, słuchajcie, juhu! Mamy, mamy w końcu gildię i możemy sobie tutaj u spokoju ukrować. O, krowa już jedna jest. Dobrze, nie będziemy musieli stamtąd ich stargać z starej bazy. Do starej bazie nie pokażemy wam kordów, bo wtedy będzie blisko.
Ormin ją rozmnoży. To się z nim zabawię.
<laughs>
Moja! Tormin!
Nie. <laughs> A się krowa wystraszyła.
Też krówka ucieka.
Nie, ona uciekła.
No, zorało nam.
Chodź, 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 chodź.
Kurwa tą myszkę.
I kocha ciebie, ty krówsko.
<laughs>
Czekajcie, ona, ona do mnie darzy miłością, mnie.
Dobra, słuchajcie. Na hardshocie mamy... Dobra, ja się wyciszę. <laughs> Pożeg- pożegnajcie się ładnie.
No.
Hej, siema,
A.
Ormin to śmieć.
siema.
<laughs>
O nie, no i masz bana.
Dobra, słuchajcie, tutaj tak jak widzicie, częściowo właśnie z gildią, raczej z administracją e, z hardcora sobie będziemy, e, będziemy sobie grali. E, Z tej okazji, że powstała gildia, słuchajcie, włączamy no premium, włączamy no premium na hardshocie. Zobaczymy, jak wam się będzie grało, czy wam się to spodoba i tak dalej. Co? Czym ci się ramy, nie? <laughs> Się znowu leją. <laughs> Aha, tu nie ma enchantu, więc słuchajcie, diaksy tutaj, sam początek jest banalnie prosty, pyk. A, zagrajcie, zobaczycie. <laughs> Czym cię się ramy, to się nie posramy. Trzymam panara. Pa!